Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Spartanin i dzisiaj będziemy nagrywać kolejny odcinek informacyjny na moim kanale, więc zapraszam do oglądania. Na początek chciałbym wam powiedzieć, że no niestety parę było, kont, no jakby to powiedzieć, parę było e, złych rzeczy mi się działo, a mianowicie komputer mi się najpierw popsuł. No, gram na laptopie, chyba już mówiłem, że matryca mi się stukła, ale ją wymieniłem, ale potem wyszły komplikacje z dyskiem. No i musiałem niestety, no musiałem sformatować. No i jak sformatowałem, to chyba wiecie, o co chodzi, że nic nie mam, e, po prostu nic nie mam na moim kanale, no nie na moim kanale, tylko w, w komputerze, ani nagrań, ani nic i muszę wszystko od nowa nagrywać po pierwsze. Po drugie, muszę wszystko od nowa y, zacząć po prostu y, grać wszystko. Chociaż nie od nowa, bo z Romy postaram się dojść do takiej samej sytuacji, co była przedtem, bo tylko mam jeden odcinek, więc nie za dużo. I po tak powinno, powinien dojść. Um, tutaj nic się nie zmienia w spartańskich informacjach, bo jak mówiłem, w Romę się zmieni, tylko to tam w Romę to szybko dojdzie. E, I właśnie to, The Lord of the Rings, tak się zastanawiałem. Ostatni odcinek właśnie był, jak zwiedzałem, tak, jak zwiedzałem tę wieżę Mordoru, ale postanowiłem, że yy, zgram tę samą modyfikację i te, od razu będę w świecie właśnie tym Władca Pierścienia i już yy, na następnym odcinku nie będę, go, nie będę miał takiego samego jakiego konika niestety, lecz po prostu tak się złoży, że może yy, zaczniemy budować domek w tym świecie, więc chyba tak to będzie najlepiej zrobione. Nie będę miał trochę inaczej jest porobione, ale tak o to ogólnie mam nadzieję, że wam się spodoba. Um, co tu jeszcze? Happy Wheelsów już ostatnio nie nagrywałem, ponieważ jakoś tak nie, nie miałem na to ochoty, a chociaż na Happy Wheels nigdy nie za wiele, ale e, postaram się nagrać, może wrzucę w tym tygodniu, zobaczymy. Um, Spartańskich minigier, mm, raczej na razie też nie będę rzucał na to całego. A tu trailery nadchodzących gier na moim kanale i to chyba by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak niestety, a lub jeszcze proszę się muszę oznajmić. Aktualnie może będę nagrywał B F A cztery, niedawno wyszła, więc bądźcie na bieżąco i obserwujcie mnie. B F cztery to jest moc, to jest moc. Będę nagrywał pewnie z kimś, może z dwoma osobami i pewnie będę nagrywał to na multiplayerze. W kampanii raczej nie chcę grać, wolę w multiplayer, bo tam jest więcej zabawy. Chociaż w kampanii, jeżeli będziecie chcieli, to mogę też coś nagrać i mogę nagrać taką serię z kampanii, jak chcecie. E, co by jeszcze tutaj powiedzieć, co by tu powiedzieć? No, chyba by było na tyle.
Dawno nie nagrywałem, czuję się tak dziwnie, jak mówię sam do siebie. W sumie do was mówię, ale wiecie, jak ja tutaj mówię przed mikrofonem, to mówię jakby sam do siebie, no i no i trochę się dziwnie czuję, ale powinno się przystosować. Mm. Co by? No chyba było, no jeszcze najważniejsza rzecz, LOL. LOLa już mam około dwudziestego ósmego levela i chyba już zacznę nagrywać normalne e, odcinki z LOLa. Pewnie będą wychodziły co tydzień, muszę oczywiście znaleźć na to czas i muszę znaleźć odpowiednią aplikację, bo jak wiecie, ja cały czas nagrywam Camtasią, e, ponieważ Action mi się popsuł, a popsuł, mianowicie kupiłem Actiona, ale po prostu wyszły komplikacje i jakoś nie mogłem z niego nawet nagrywać. Ale, ale jest y, taki myk, że chyba sobie kupię drugi raz. Niestety poświęcę się, ale i będę mógł nagrywać Lola, więc bądźcie cierpliwi. I to chyba by było na tyle w dzisiejszym odcinku informacyjnym. I a po tym, po tym odcinku pewnie będę nagrywał Happy Wheels lub Romę. Nie, Romę jeszcze nie. Romę wyjdzie w czwartek, a właśnie ten e, The Lord of the Rings e, przełożę na poniedziałek, ponieważ w niedzielę raczej nie nagram tego, a w poniedziałek będę miał cały dzień wolny, bo jest jedenastego listopada i poświęcę to na nagrywanie, obrobię film i od razu wrzucę. Jeszcze niestety miałem nowe intro, e, co sobie zrobiłem, ale jak sformatował mi komputer, no to jak sformatowałem komputer, no to wszystko, ja w ogóle zapomniałem o tym wszystkim i wszystko poszło w piździec, ale postaram się chyba otworzyć to intro i chyba mi jakoś wyjdzie, może, może, może tak, może nie, zobaczymy. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku informacyjnym. Zapraszam do oglądania, do subskrybowania mnie i do innych bardzo ważnych rzeczy robienia na moim kanale. Eee, żegnam się z wami bardzo serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia i cześć.